Pokochał mnie.
Weekend F M za trzynaście minut będzie jedenasta, dziś czternasty dzień października. Pozdrawiamy raz jeszcze wszystkich nauczycieli, ale to oczywiście działa także w drugą stronę. Nauczyciele mogą pozdrawiać uczniów.
Dzień dobry. Mam na imię Darek i jestem nauczycielem. Chciałbym serdecznie pozdrowić wszystkich uczniów, którzy się angażują i współpracują. Pozdrawiam również tych, którym się nie chce, ale chociaż nie przeszkadzają tym, którzy się starają. Pozostałym życzę, abyście w przyszłości musieli uczyć cudze dzieci, albo chociaż swoje, a możecie się spodziewać, że nie będzie łatwo. Pozdrawiam.
Na pewno nikt nie mówił, że będzie lekko. Obyś cudze dzieci uczył, to takie stare przysłowie. Ciekaw jestem, czy to błogosławieństwo, czy przekleństwo.